Krzysztof,
Tak, Wojtek.
wiesz co, ty już przesadzasz. Nam namówiłeś mnie dwie godziny jeść tą kiełbasę?
A jest bardzo dobra.
Zobacz, zobacz, co się dzieje.
A ja chcę, żeby był taki. I taki.
Ja nie chcę takiego samego kurwa mięsa jak ty. Takie to pyszne, że ja nie wiem, ja ich do rana będę, do szóstej rano chyba jadł to wszystko.
A to bardzo życzę smacznego tobie.
A teraz, a jakie te chrzany, całe te, jakie to pyszne.
Jak, tak. Ten jest bardzo ostry, bo jest biały, a ten najostrzejszy. Uważajcie, szanowni Państwo, na ten chrzan. Dlatego, że ten chrzan jest, jest najostrzejszy. Jego e, ja za bardzo nie polecam kupywać.
A ty ja słyszałem, że ty chłop ze wsi. A wiesz, jak się chłop ze wsi je? Ogółem się nie pierdoli.
O tak o!
O.
Am! Szanowni Państwo!
A. Mm, mm. Ale to nienormalne, takie pyszne, że jak ludzie oglądają, to będą komputery będą lizać chyba. Te a, a, <laughs> nie dam rady mówić, bo takie to pyszne.
Ekrany. O, proszę Państwa, tak się je. O! Mm.
A.
Mm.
Mm.
Ja nie mam rady wstać, mnie wali.
Ogółem chciałem powiedzieć dziękuję i na pewno wy też jecie. Te ludzie, co nam tę paczkę wysyłają z tej firmy, ogółem oni też smacznie jedzą, pyszne.
Zobacz.
To, to się nie liczy rynki, jakieś bary, jakieś to. To jest takie pyszne, że ja brak mi słów.
Szanowni Państwo, naprawdę. Chcę teraz ja powiedzieć, tam wstanę. I szanowni Państwo, naprawdę kochani moi, żeby ta firma była w Białymstoku, tutaj u nas, na Podlasiu, i takie wyroby, kiełbasy, smaczne, pyszne, tak jak mój przyjaciel powiedział, że, że naprawdę.
A teraz o, z tym trzeba.
A ja robię tak, ja po chłopsku robię.
Mmm. Jakie pieczywo to jest pyszne. Mm. To jest... Niech panowie to je zobaczą i panie, Nie panie też jedzą smaczne takie danie.
Nie kupują dla dzieci.
I dzieci niech jedzą. I dzieci też oglądają.
I teściowa.
I wszyscy niech jedzą tą kiełbasę. Częstochowy z firmy Global. Od pana Mariusza i Pawła. I chcę bardzo serdecznie, z całego serca. Z całej duszy mojej.
I jeszcze za pół godziny to taką byś miał tą michę. <laughs> Zostaw. Nie ściągaj mnie.
Cacy, caca, później puk, puk po gracy, tak?
O tak się je właśnie. Po chłopsku.
A ja jem po wios wioskowemu. O.
No tyle to snu będziesz harczał.
To najwyżej za karceracji. A tu jest lekarka. O, przepraszam. Tu jest lekarz mój.
Lek.
O, lekarz siedzi.
O, razem z tą smażona tak. Wiesz co? Te pizze, te różne zapiekanki, te inne rzeczy, to ogółem chowają się w Białymstoku.
Na pewno.
To jest najlepsza żywność na świecie ogółem.
Na pewno.
To powinni ogółem ze Stanów, z Rosji, cały świat powinien wykupywać i z nami ogółem oglądać i smacznie spożywać ten posiłek.
Tak jest. Panie Wojtku, popieram to.
Się miesza tak, wiesz?
Mhm. Żeby żołądku było pomieszane.
O. Tak się robi?
Mm. O.
O tak się robi.
To musztardka teraz. A teraz tak o.
O tak się robi.
O. Mm?
O i tak się robi. To jest tak. Właśnie tak w Białymstoku nauczyli jeść. Smacznie spożywać posiłek kolacyjny ogółem. Smacznego. O.